Przed chwilą pozwoliłem sobie skrytykować LG V. Przeszliśmy obok do troszeczkę ciekawszego sprzętu, czyli 4X HD. Pierwszy czterordzeniowy sprzęt od LG. Tak jak wszystkie smartfony widziane przez nas na targach i ten wyposażone w czterordzeniowy procesor i ten jest bardzo szybki i naprawdę fajnie się z niego korzysta. Tutaj tak naprawdę nie mam już co krytykować, aczkolwiek jeśli mam być szczery, ta nakładka nie jest zbyt ładna. Wolałbym czystego Androida 4.0, ale może komuś przypadnie to do gustu. A właśnie, w tym modelu, jako jedynym na stanowisku LG, możemy znaleźć Androida 4.0, który rzeczywiście jest już zainstalowany w urządzeniu, a nie będzie dopiero kiedyś w jakimś tam wyśnionym przez LG najbliższym czasie. Żeby udowodnić, no tak jak widać oczywiście po launcherze jest 4.0, ale aby stało się zadość, proszę, jest 4.0.3. Smartfon jest cienki, bardzo ładnie wykończony. Klapka jest naprawdę przyjemna w dotyku, ma taki troszeczkę skórzaną fakturę. Oczko kamery jest wyposażone w LED, czyli taki dość porządny zestaw. Z przycisków fizycznych mamy jedynie włącznik i przyciski głośności. Tu jest złącze micro USB. Tyle na pierwszy rzut oka można wywnioskować po obudowie. Na dole, mimo iż 4.0 teoretycznie nie powinno mieć przycisków, 3 znajdziemy. Są ciekawym jasnym światłem, mało jasnym światłem podświetlone. Wygląda to bardzo elegancko tak na żywo. Okay, mam nadzieję, że zobaczymy ten model dość szybko w Polsce.